Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wy oglądacie Bloodborne. Przyznam szczerze, że nie jestem fanem serii Dark Souls, ale dla mnie ta gra jest czymś w rodzaju symulatora Van Helsinga, dlatego... Głównie dlatego zdecydowałem się, żeby nagrać z niej jeden czy dwa odcinki. Poza tym jest dostęp do alfy na P S cztery, więc uznałem, że jest to fantastyczna okazja, aby z grą się zapoznać, także bez zbędnego gadania zacznijmy nową grę. No. I tak to wygląda. A wygląda nieźle. Jak dla mnie jest to właśnie coś w rodzaju... Zawsze mi brakowało gry, w której mógłbym kierować Van Helsingiem. Nie mówię to Incredible Adventures of Van Helsing, dlatego że to jest R P G taki rasowy, który w rzucie izometrycznym jednak nie robi takiego wrażenia jak choćby to. <laughs> A, przyznam szczerze, że nie jestem fanem serii Dark Souls, więc jest ogromne prawdopodobieństwo, że będziecie patrzyli, jak ginę mnóstwo razy, bo... no wiecie. Do pewnych rzeczy trzeba się przyzwyczaić i z pewnymi rzeczami trzeba być za pan brat, w przeciwnym razie będzie się to kończyć niezliczoną ilością śmierci, głupot, upadków i tak dalej. Podoba mi się strasznie setting, słyszałem, że da się również podobnie jak w Dark Soulsie grać w kooperacji, choć nie wygląda to tak przyjemnie. Oj! Aż to wieśniak. No. Oj. Fizyka. Taki pseudo-transylwański klimat i postaci z wydłużonymi łapami i ze wszystkim. <laughs> Aż się przypomina, nie wiem, czy graliście w Call of Cthulhu. Mroczne zakątki świata. Nagrywałem tę grę, to była chyba druga seria na moim kanale. Więc było śmiesznie. Tak czy owak, co mi się strasznie podobało... O! Duch. Co mi się strasznie podobało, to nie tylko setting, ale i postaci, ponieważ byliśmy w miasteczku nad rzeką, które nazywało się Innsmouth. I wszystkie postaci były takie właśnie wykrzywione, dziwne. Mieszkańcy robili takie piorunująco nieprzyjemne wrażenie. I cholernie przyjemnie się grało. Remember the mystery. Aha. Okej. Whatever it means. Bo nie mam pojęcia, do czego się odnosicie. No ale cóż. Chyba czysto. Mogę tu przejść? Mogę. Locked by some contraption. Aha. Nie pomaga mi to w odzyskaniu orientacji w terenie.
Read note. Have mercy, people. Ludzie nie mają litości, zwłaszcza jeżeli chodzi o mieszkańców takich zadupiów. Zadupiów? Tak to się odmienia? Chyba tak. Nie wiem. Mniejsza. Wiem, o co chodzi. Takie zaściankowe podejście. Ciemnoty. A to już nie był ciemnogród, to już były gobliny, albo doktor Jekyll zamienia się w pana Hyde'a. Początek Van Helsinga swoją drogą. Obejrzyjcie film, jest z Hugh Jackmanem, jest Kate Beckinsale, jest fajnie. <laughs> Poza tym jest naprawdę przyjemny, zabawny i klimacik ma całkiem spoko. O co chodzi z tymi wszystkimi notkami? I czego to diabło jest tu tak pusto? Locked by some contraption. Słyszałem, że Dark Souls słynie z tego, że musimy napieprzać non stop i starać się przeżyć. A widzę, wrogów nie ma. Czy ten gość mnie prowadzi? Czy to jest może inny gracz? The fuck? Quicksilver Bullets. Okej. Halo? O cholera. Ty jesteś wściekły. To nie jest moja wina, nic nie zrobiłem. Odstaw ten tasak. O. Cieszę się, że doceniasz chęć kooperacji. I zdechłeś szybko. Choćby tak można otwierać pudła. Uderzając w nie głową. O, mogę go zabić po cichu? Nie mogę. Nieprawda. <laughs> Giń! Czemu ten pierwszy padł tak ciężko? Trudno go było zabić, cholera. Blood vial. Okej. Czy picie krwi sprawi, że będę zdrowszy? Nie sądzę. Na to wychodzi, ale na miłość boską. Zaraz. Jest ich czterech. Czy mogę użyć... Okej. Nie wiem, czy powinienem w nich wjechać jak chuj w mariolę, czy nie trafić mołotowem. Bliżej. Tutaj.
No serio. Serio. Słabo. A on ma tarczę z drewna. To nawet nie jest tarcza, to jest kawałek pieprzonej deski. Po prostu giń. No żeż kałabanga, skurwysynu. Choćby tak. Cze- <laughs> A, fizyka. Czego mi brakuje, to odrobina, wiecie. Skoro i tak gra jest brutalna. Mogłaby być opcja na przykład odcinania kończyn, byłoby śmiesznie. Kiedy przecinamy jakiegoś stwora na pół? Satysfakcja byłaby wio. Co jest? Oh shit, a to skąd? Okej. Będzie dobrze. Jak tu zrobić, żebyś ty padł? Choćby tak. Nieźle. A gdzie tamten cwaniaczek, który miał ze sobą strzelbę? Tu jesteś, suki... Nie, to nie on. Au. Możesz padnij, sukin synu. I kolejny. Okej. Dobrze idzie. Gdzie jest koleś ze strzelbą? Dlaczego te drzwi są? Despicable door. Ha, ha, ha. Despicable me. <laughs> Okej. O! O! A co wy tam palicie? Sąsiadom będzie dym przeszkadzał. Wierzcie mi, coś wiem o tym. Cholera. Co tu zrobić, żeby im zaszkodzić, a z drugiej strony, żeby nie zdradzać swojej pozycji? Oh shit! Ciebie się, skurwibąku, nie spodziewałem. Okej. A masz? Ja masz. Oj!
Padnij, powstań. Powerade. Um, cholera. Nie wygląda to nadzwyczaj obiecująco. Chyba że mogę na przykład tutaj przy studzience pompować wodę, aż ich wszystkich zatopię. To będzie trwało jakieś miesiące. <laughs> Czołem? Oh shit. Okej. Okay. Jakby to zrobić, żeby nie dać się zabić, zwłaszcza że jest ich wielu. Oh shit, ślepy zaułek. Au. Oj, niedobrze. Niedobrze, panie Bobrze. Szlak, odsuńcie się. Okej. Okay. Jak... Oh shit! Duży pies! Leżeć, dobra psina. Co to było? Ja pierdzielę. Oh, wow. Oni mnie nie lubią. Oni mnie zdecydowanie nie lubią. Pewnie kibicują komu innemu. Ech. Shit. No okej. Jeden zdjęty, już tylko dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ośmiu. Cholera. Jeżeli uda mi się odciągnąć ich pojedynczo czy podwójnie, chcę przez to powiedzieć po dwóch, łatwiej byłoby mi się pozbyć. Bo strzelec na przykład. Fuck. To miało lecieć w strzelca. Pofrunął. Ci już tu lecą. Ała, fuck. To nie było miłe. Szlak. Nie ma tu żadnej opcji, żebym ja ich grupowo jakoś pozamiatał. Serio. To miało go zabić. Szlak, co ja... A. A, jeszcze żyjesz. Cholera. Okej. Tamci się zniechęcili i wrócili? Na to wychodzi. Frajerzy. Ty.
Jeszcze jeden strzelec gdzieś tam jest? Dobra, znajdźmy strzelca. Nie widzę go. Skąd on wali? Gdzie on jest do diabła? Ała! Niech to diabli. Oj! Niedobrze. Bardzo nie... Oła! Bardzo niedobrze. O, cholera. Czmychaj, czmychaj, czmychaj. Jeszcze się palę. Nie! Nie! Ja pierniczę. I to nie ma nic z niczym wspólnego. Ja pierdzielę. Biegnie za mną? Nie wiem, chyba nie. Co jest? Nie, to nie tu. Spokój mam. Jasny gwint. Co za bieda. Ty. Mogę to złożyć lub rozłożyć, fajnie. O rany. Niedobrze, to mi nie wyszło. Kto tam się dobija? Kryw. Okej. Dzięki za kryw. Cholera. Ładnie tu, podoba mi się setting, choć przyznam szczerze, że walka jest cholernie trudna. Nasłuchałem się tego już na temat Dark Soulsa. Jedyny powód, dla którego to robię, to to, że nasłuchałem się również, że broń się niszczy, więc jeżeli już machać, to tylko na wrogów, a wszelakie pudła i tak dalej niszczyć, skacząc w nie głową. Czemu nie? Oż w mordę, a to co? I czego jest taki duży? Giń! O Jezu, ile on ma życia! Pokaż mu środkowy palec, znaczy fakera, czy tam freudowski penis, cokolwiek, jak zwał, tak zwał. Jezu, jak on jest brzydki. Ja nie wiem, czy to jest jakieś wcielenie Quasimodo, że on jest taki paskudny? Co mnie zastanawia, to skąd ten dupek wziął tak gigantyczną cegłę. Oh shit! A już chciałem mówić, że mi dobrze idzie.
Cholero. Zginął Quasimodo. Czy tam gremlin, czy hobbit, czy cokolwiek. Jak zwał, tak zwał. Czy to jest jakiś... Aha. To był chyba gracz jakiś, który również jest w tej lokacji, tak? No ciekawe. Właśnie zginął. Mam nadzieję, że widział to, jak ja zwyciężyłem. Pebble. Ha. I Mołotow. Okej. Ura. Nie wyszło. Dobra. To idziemy dalej. Pusto. Co ja właściwie zrobić? Czyżby... Czyżby tu dalej? Gdzieś jest przejście jakieś? Jest. Czyli co? Przelutujemy wszystko. Oh shit! A czym wy jesteście? O! Pieprzone czereśniożercze szpaki. Ja pierdzielę. Tylko czego one tak zapieprzają jak, jak komandosi po ziemi? Daj spokój. Spokój? Spokój. Poprosił i dostał. Cholera. To było dziwne. <laughs> To było bardzo, bardzo dziwne. No. To główka. A proszę. Quicksilver Bullets. Dzięki. A jak tam ładnie. Tylko przejść się nie da. Ty. No idziemy na górę. Tam, gdzie słyszałem brzydkie psy, tak? A może, chociaż nie, to bardziej brzmi jak psy. Myślałem, że może znowu szpaki, ale nie sądzę. Halo? Nic tu nie ma. Ale jakie te lokacje są ładnie, starannie zrobione, podoba mi się. Setting jest jak najbardziej na plus. A. Widzę psy. Giń! Oh shit! O, w mordę! To się źle skończy, to się nie może... Ja pierdolę. To było trudne. Jak to się mówi, następnym razem będzie lepiej, co?